Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bóg w swojej dobroci pragnie dla nas pokoju. Wielokrotnie posyłał proroków, by ludzie odrzucali grzech, a przyjmując Jego miłość, przyjmowali Jego samego wraz z pokojem, który może dać tylko Bóg. Przyjęli pokój, jakiego świat dać nie może, mimo wielu środków, które stosuje w tym celu. Jezus jest księciem pokoju. Matka Boża jest królową pokoju. Jesteśmy w Medjugorje, w miejscu, gdzie Maryja prosi, aby modlić się koronką pokoju, aby wołać o pokój. Czy rzeczywiście przyjmujemy to wezwanie, a może wolimy grzech, który wprowadza niepokój? Pan Bóg chce nas wyzwolić z wszelkiego rodzaju ciężaru powiązanego właśnie z grzechem. Zatem możemy pobiec razem z Nim, odciążeni, biorąc udział w zawodach, do których, jak mówi święty Paweł, jesteśmy wyznaczeni. Możemy biec ze świętym Pawłem, możemy wygrywać. Nie musimy nosić na sobie niepotrzebnych ciężarów. Możemy je składać na naszego Pana, a On chętnie je przyjmuje, bo już poniósł je w swoim ciele na krzyż. Czy przyjmiemy zwycięstwo, czy przyjmiemy pokój? Pokój, jakiego świat dać nie może. Niech Maryja, Królowa Pokoju, dopomoże nam przyjmować różnego rodzaju wyzwania, krzyże, które są na nas nakładane, ale nie z woli złego, tylko z woli Bożej, tak by przynosiły chwałę samemu Bogu, by przynosiły cześć Najświętszej Maryi Pannie. Do takich zawodów jesteśmy przeznaczeni. W takich zawodach jesteśmy gotowi wziąć udział. Jesteśmy gotowi wygrać razem z Jezusem, gdy kroczymy Jego śladami, gdy idziemy prowadzeni za rękę przez Matkę Bożą. Na tą drogę zwycięską, nie przemaszerowaną, ale przebiegniętą, niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.